Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie. Ze mną jest Relfix, który zjebał akcję, ale w sumie dostałem full amunicji, więc może być. Nie, niech będzie, że mu przebaczę. Tym razem. Ale to nie ja.
Mhm.
Tam gdzieś jest zielony dziad. Okej, kurwa. Tam jest z przodu. Okej, już go nie ma. Oskuruję palmę.
Ty, a to marmur został z tyłu, brałeś?
Brałeś.
Nie, nie.
Nie brałeś. Dobra, to ja jednak nie wziąłem. Ale...
Powiedziałeś, że wziąłeś.
No powiedziałeś, ale... Żem spojrzał i chyba jednak nie do końca.
Po co kłamiesz?
Co?
To po co kłamiesz?
Nie kłamię.
Kłamiesz.
Nie kłamię, po prostu go nie zauważyłem.
Uhu.
Diabeł przed tobą. I zobaczyłem, jak ta kulka skręca.
Tak.
Ona jest pojebana. Bo zobaczyłem, jak ciebie goni. To było takie, ty se idziesz? Poszedłeś do przodu, a ona tak, wiesz, kąt prosty, wzit, wzit i chuj. Shit. Ma 50 pancerza, zajebiście, straciłem jeden pancerza i podniosłem na nowo. Ze mnie debil. Czy będzie tu snajperka?
Będzie, ale nie wiem, teraz czy potem?
Wnioskuję, że tak. I w sumie pod tym mostem jest dobre miejsce, bo te harpie nie mają takiego miejsca na sus.
Nie wiem, dawaj do przodu.
Tak?
O jo, będzie fajnie.
Jaskółka cię goniła.
Okej.
Dobra, mamy trochę krokietongów. Okej, tutaj widzę żyćko, więc żyćko sobie wezmę. Mamy też 50 pancerza, którego na razie się wstrzymam. Zajebiście, spadłem. Dzięki.
Aha.
Ja pierdolę. Ja pierdolę? Gdzie są te kurwy? No wszystkie gówna, a tu na plecach, no zajebiście. No i się schował pomiędzy i zadowolony. Spierdalaj z tą kulką ognistą.
<laughs> To jest z żygów kulka.
Co za kurna frajer. Nie wiem, z czego to jest. Nie widziałem, jak ją lepił.
Ale wyobrażasz sobie puścić żyga takiego zielonego, skleić w kulkę i rzucać w kogoś?
To nie żyga, tylko gluta robisz tak. I tak leci.
Nie, to z nosa lepszy, bo świeży.
To ja nie wiem.
No nie wiem, jak masz fetysz?
Nie robiłem takich rzeczy.
No ja też nie.
No to skąd wiesz, jak to się konstruuje?
No nie wiem.
No jak nie? Przed chwilą powiedział, było nagrane.
Strzelałem. Na biologii było kiedyś.
No ja <laughs> na pewno. Na pewno. Dobra, proponuję się stick together i tak dalej.
Dobra.
Dobra, jebać.
Ale co?
Nie, nic. Znalazłem fajne miejsce do ostrzału.
Okej.
O fuck, ale oni też mnie mogą ładnie ostrzelać. Tu jest chyba bateria, tak, bateria do wzięcia. Okej, mogę wejść jeszcze wyżej, to jest ciekawe.
Chory jesteś?
Co?
Chory jesteś?
Jak to?
No bo bakterię wołasz jakąś. O, znalazłem skarabeusz jakiś. Primordial.
Pozostały jeszcze trzy. O fuck, my chrząszczów mamy szukać. O, no to zajebiście nieparzyście. To ja ci będę wspierał z góry. Dobry deal?
O, drugi.
Okej. To ja cię będę wspierał. Póki mam amunicję. Jeszcze dwa, Dredzio.
Wiesz, że jestem obok zaraz ciebie.
Aha, cześć.
No cześć.
<laughs> Cześć. No to szukaj jeszcze dwóch. Ty, tam coś się dzieje dziwne. O, tam są jakieś słupki, kurne. Czy tam da się wejść? Nie wiem. Czy tam chcę wejść? Nie wiem. Czy tam będę wchodził? Nie mam pojęcia. Do domku nie mogę wejść. Na pewno idę po pancerz.
O, snajperkę mam.
Co ty gadasz?
No.
Gdzie?
Nigdzie, po prostu chciałem, żebyś zszedł z sufitu.
Nie.
Też cię lubię.
Ale kutas. Nie no, tak naprawdę to i tak zszedłem na dół, bo trochę już mi się nudziło na tym dachu.
Gdzie on był?
Nie wiem, ale kto?
No to, a to tam jest.
A, zginąłeś. Ej, pod tabem widzę twoją lokację.
A. Tak?
Tak, kliknij sobie.
Aha. No.
Mam chrząszcza.
Dobra.
Wiesz, gdzie był?
Tam.
Tutaj.
No, mówię, że tam.
Ała. Tam się kurwa zrespił. Relfix, coś cienko ci idzie. Panie Alfa Gamer.
Nie umarłem pod wodą. Zostaw mnie, no.
Ła!
Padaj, no strzela do mnie z sufitu. A czy z dachu?
Walę go w kitę. Słyszę gdzieś bombowych chłopców. Tych, co lubią się rozerwać. Znalazłem cię. Cześć.
Aha.
Aha, tamten miał low HP i przeżył. Dobra, tu widzę trochę pancerzyka.
Chodź dalej. Uważaj na drzwi. Bo są groźne.
Dzięki.
Spoko. <laughs> Spoko.
Dzięki. Ja czuję, że tutaj będzie wpis wiesz czego? Clearów.
Dwa?
Przypomina mi to pewną lokację z trójki.
Którą?
No, w sumie w drodze do piramidy jak... I kamikadze, i clearów pełno, tylko tu jeszcze są te zielone gnoje.
O.
Są bombiarze. A nie, zabiłem go, przepraszam. Myślałem, że zginął, wiesz?
A.
O fuck. Kosmiczne dziady! Mordo, suń się, bo blokujesz target.
Tak?
Nie no, żartowałem. Tu są baterie, jakbyś chciał. Prawo do ty.
A ja strzelam teraz głównie z minigana i z rakiety.
Okej, słusznie. Widzisz? Mówiłem, bardzo podobna lokacja do tej trójki.
No! No bo wiesz, jedno w sumie głównie na pustyni, drugie głównie na pustyni, nie?
Znaczy... No. O kurwa, a żeś mi się wjebał. I teraz on.
Też jestem low.
Arr. Jeszcze ten mały obsraniec powinien zdechnąć. Tu z tyłu jest życie.
O.
25, dobre i to. Rzutnia. Mini, mini, mami, mini, mami, mini, pipi. Kupa leci.
A też jest to opcja trzeciej osoby. O.
Jest. W każdym jest. W każdej części.
Fajnie, fajnie. Byłem ciekawy trochę, jak to wygląda. Mogę pobiegać tak z uno momento secundo.
Aha.
Będę widział trochę więcej, co się dzieje. Ty wiesz co, tam z tyłu chyba sekret jest. Albo coś? Albo mi się wydaje, ale nie wiem.
Gdzie z tyłu?
Te, do granatników, okej, amunicja.
A nie, to ja tam podnosiłem i nie było sekret.
Okej. Dobra, no problemo. No problemo. Będzie sroga bitka. Co tu ma być?
Dziura.
He! Czy te dzbany są? O. <laughs> Frajerzy! Debil. Więcej takich. O, elegant. Kurde! Zdążyłem. Czyżbyś zginął? Ła!
Teleport się pojawił.
Aha, serio.
Aha.
Dobra, szlachetną paczkę na razie sobie zostawię. Na później, najwyżej się wrócę. Dobra. Third person minigun master. Brrrr. Doro. Oła, podrzucił mnie pierwszy raz. Na prawie 2 godziny gry, no to bardzo ładnie.
Aha.
Głupie byki. Ja jebie, <laughs> żeśmy się wepchnęli. No, czy ty mnie? Ja ciebie nie wiem, jak to było. Przepraszam, obzunęło mi się. Wiem, że na pewno dostałem kulkę, kurde. No widzisz, jednak zmusili nas trochę tutaj do odwetu.
Aha.
No dobra, dwa minigany to jest. Czemu byki mnie fokusują? Halo, to on wygląda jak ten cyborg.
Ja jestem stainless steel, zostaw.
Ten, nie cyborg, tylko jak to się nazywa? Kroniki Sary Connor.
Co?
No. Czekaj. Nie Decepticony, bo to było w Transformersach. No. Ten RX coś tam, czy X coś. Kurwa, no nie przypomnę sobie.
A, R2-D2.
Nie. <laughs> Nie R2-D2.
C-3PO.
Nie C-3PO, poczekaj.
Kurna, no wyleciałem. Czekaj, Sarah Connor. Terminator! Dobra.
Okej.
No, tak wygląda twoja postać, jakbyś był jakimś Terminatorem. Kurwa.
To dobrze czy źle?
Nie wiem. Ty mi powiedz. Wiem, że na pewno musiałem przeszukać całe moje memory files. <laughs> Kurna. Jest, zapomniałem.
Aha.
Wyleciało. Dobra, chyba posprzątane wreszcie, co? Bo mi już się pokończyło do miniguna, do railguna.
Mam 6 chapców.
No to fajnie. To dobry gracz ciebie.
Najlepszy.
Ale tu dostaniesz pancerz, czekaj, coś jeszcze drze pizdę.
Stary, ja zginąłem 6 razy, a ty 113.
Co? Nie.
No zobacz pod tabulatorem, a nie, to jest życie.
<clears throat>
<laughs>
Co, na pewno bym tyle razy zginął. Mordo, no proszę cię.
Czemu ja health przeczytałem jako devs?
Nie wiem, because you're ugly. Stupid. Ej, bakterie się zbiera oddzielnie. Paczka tego nie zaspokaja twojego dziennego spożycia. Czy tu będzie jakiś boss?
Nie wiem.
Kurwa, to wygląda, jakby to był boss.
Nie wiem.
Z czym się będziemy bili?
Przyjacielem.
Jakimś kurwa El Muerto, El Diablo, El Red Piccolo Master. Już się wrota zasuwają. Dobra, najpierw pojeby. No w sumie na nich Tomek jest dobry. Tomek i przyjaciele. Tomek i wybuchowy chłopiec. Ich to nie cierpię. Ała. No nie, tylko nie te kurna kutasy. Relfix!
Co?
Bio!
O, żegający pan. Nie mam chapców.
Same.
Ale ja bardziej.
Same Senat.
Umarłem.
Fajnie. Żyjesz?
Jo. Umarłem, ale żyję.
Czekaj, zabiję jednego zielonego gnoja. Broń mnie przez chwilę. Dobra, trzecia osoba. Ej, się kurwa na plecach zrespił. Halo, to tak nie powinno wyglądać. Tam, gdzie my jesteśmy, Chunk powinien być zaklepany przez nas.
Tak. 5 razy.
No stary. Normalnie, że tak. Kurna. O Jezu, weź tu się kurde schowaj przed tym wszystkim, jak mi jebnął liścia. Ja muszę iść po HP.
No.
A no, to taka gra.
Tak?
Aj, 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 aj! No jest, strategiczna.
A to Anno, a nie Ano.
No mówię, ano. <laughs> Ano.
Głodny jestem.
Płodny?
Głodny.
Kurde, w sumie też bym coś obśrupał.
A coś mi się wydaje, że skończymy tę mapę.
No. Co?
Czy tam następną, zależy jak będzie z czasem i idę spać, co?
No to chcesz...
Też więcej.
Słuchaj, chcesz, to możemy skończyć tę mapę. Tą, tę.
Aha.
Tego, to co teraz gramy.
Aha.
I ty możesz iść się zdrzemnąć, a ja pójdę do Hasama.
Nie no, ja normalnie idę spać, stary. Nie wiem, wstanę sobie o 20 rano.
A. A, no to dobra, no. To najwyżej o 20 wrócimy do zabawy.
Tak? O 20 chcesz tak wcześnie?
Nie, żartowałem, 22.
No, they never learn.
Coś.
Nie, bo ten, ja sobie wstanę, nie? Tam o tej 20 rano coś se zjem smacznego, kawusie sobie wciągnę.
Ja. Mhm. No dobra, dobra.
Harpie.
Wiem. No nie, zamiast minigana to nie wiem, mi się z Tomka lepiej do nich strzela.
Też tak sądzę.
Nie?
No.
Jakby... No nie wiem. Lepsze obrażenia, lepsza celność. O fuck.
No nie wiem, ale wygodniej, nie?
Tak, też jestem tego zdania. Może dlatego, że broń masz przy barku, a nie pod jajami. <laughs>
<laughs> Ty, te harpie jak zejdą na dół, to ona kopie.
Tak. W sumie mogłyby pozłazić na dół. Ale strzelby też lubią. Czekaj, a jak granatnik? Oła. Tam jest ich dużo. O, coś tam dostało. Nie, no idzie ich trafić z granatnika. No i to w sumie nie tak źle, ale wiadomo. Każda odległość wszystko robi swoje. Dobra, czekaj. Mamy railguna, dobra. Tylko nie za wiele ammo. Dobra, suki są na ziemi, to nie jest problem. Ładnie krzyczą, kiedy umierają. To mi się podoba.
That's right.
I idę po... O, jeszcze jest więcej amunicji. W sumie spoko. Do miniacza i trochę HP. Pancerz sobie na pewno wezmę. O ja pierdolę, ty sobie kurwa żartujesz? Ej, czemu wszystkie na mnie? Kurwa!
<laughs>
Co ja jestem jakiś target to do?
Tak!
Nigdy w życiu, ale dobra, udało się.
Co teraz?
Ja wiem, dlaczego masz buty czerwone, to dlatego.
Co ty gadasz?
No.
<laughs> Ty jesteś głupi. Dobra. Co my mamy zrobić teraz? Ja pierdolę. Jeszcze więcej? O, fajnie. Czyżby połowa poszła na... Nie, no co ty. Po co, skoro Kamilek jest do bicia?
Aha.
O. Ała. Tarra, byczku, tarra.
Tak było.
Niezły rogacz. <laughs> Co? Niezły rogacz, stary. Czujesz to?
Aha.
Jeszcze więcej tych gnotów. O kurde, ile kulek! Ile kulek tej!
<laughs>
Ja pierdryle.
To grubo.
Nie, czekaj, jak to było? Ja pierdolka. <laughs>
Co? Nie, co pojąłeś. Aha.
Kulturalne, ja pierdolę. Ja pierdolka. <laughs> O, stary. A tu nie ma achievementa, że strzelasz ciągle przez 20 sekund i zabijasz coś?
<laughs> Nie, tu nie dali.
Kurde. Szkoda. Dobra, ale powoli, powoli już idzie tak, jak powinno. Czekaj, gdzie jest granatnik? Ale fiurgnął. Ale <laughs> oni latają. Jepsik. W sumie granatnik nie jest aż taki mocny, ale na nich działa. Więc jest miło. Cóż bym chciał wrzuszcz. Na razie nic, bo jest ich jeszcze więcej.
No, więcej ich nie było.
Ale dziwnie porobili teraz, nie?
Trwale.
No. Znaczy dziwnie, no.
Co, chciałbyś, żeby przyszło 5000 na raz?
Tak, byśmy zginęli tak po 60 razy, ale by było spokojnie.
Dobra.
Dobra. Ale też przez to, że jesteśmy tak jakby w dwóch w koopie, to wydaje mi się, że jest chyba więcej mobów.
Nie, nie, nie.
Nie, nie ma tego?
To poziomem trudności jest tylko regulowane.
Aha, okej. No to ten, poczekaj za mną. Oj, został... W sumie mogłem wziąć tą torebkę. No dobra, nie chce mi się już po nią wracać.
Ale co, że ruksak?
Tak, ruksak. Co to jest? Miasto Memphis, Metropolia, czyli mamy to skończone. Ja zobaczę, ile mamy nakamerowane. Teraz będzie... Aleja Sfiksów.
Mhm.
No nie wiem.
O, a to fajna mapa jest. Tak by the way.
To co, jeszcze tą chcesz dupnąć?
Nie, no idę spać.
No dobrze, no to będzie trochę krótsze.
A ile?
21. Taka trochę reklama Polsatu, chyba że tutaj po prostu zrobimy cięcie i dogramy wieczorem.
No nie wiem, no to zrobisz tam jak chcesz. Ja idę spać i wieczorem jakoś się widzimy, nie? Ja wstanę o 20 rano, wypiję herbatę, kawę, sorry. Wypiję sobie kawę jakąś fajną albo cztery, zjem śniadanie.
Tak. Czekaj, czy on jak nie celuje ze strzelby, czy nic nią nie robi?
Ogląda się. Ogląda ją tak śmiesznie.
Jak to?
No, tylko musisz w ogóle się nie ruszać.
Aha, dobra, no to się nie ruszam, bo chcę to zobaczyć. Bo widzę, że u ciebie, mój kolego Terminatorze, strzelbunia jest na plecach.
No, u mnie też teraz trzymasz na plecach, a jak ten, to ogląda ją co jakiś czas tak fajnie.
Okej, już widzę. Mhm, widzę, do góry sobie śrubnął. No ale dobra, mniejsza o większość. To robimy tutaj cięcie i widzimy się wieczorem. Dobra, no to buzi.
Cześć.